Cześć, czołem, z tej strony jerek osiemdziesiąt dwa, witam was wszystkich serdecznie, a to jest, moi drodzy, trzeci odcinek z poszukiwania naszych znajdziek. Dzisiaj znajdziemy, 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 postaramy się znaleźć, moi drodzy, żetony Jankusa. Siema czytelniku, robił akcję, pochodziłem po mapie i rozmieściłem żetony z moim logiem. Jeśli je zbierzesz, to daj znać. W zamian otrzymasz ciekawą nagrodę. Powodzenia, moi drodzy, powodzenia. Dziękuję, panie Jankus, za to, że mi życzysz powodzenia, bardzo mnie to cieszy. No i moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy od czego zaczynamy? Zaczynamy od, od miejsca startowego, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, no to proszę państwa, gdzie zaczynamy, czyli na przystanku. A na przystanku znajdują się dwie znajdźki, moi drodzy. Znajduje, o kurde, nie, to znajduje się znajdźka Jankusa, którą sobie teraz pod... no aha, podniosłem Rajota, ale jaja. No dobra, w każdym bądź razie tutaj się znajduje też znajdźka Rajota. Ale my dzisiaj się mamy znajdować czymś, yy, zajmować czymś innym. Ale to nic, dobra. Za każdą znajdźkę dostajemy dziesięć tysięcy za żetony. Może nie za każdą znajdźkę, tylko za żetony, moi drodzy. Za żetony, yy, yy, za żetony dostajemy po dziesięć tysięcy, więc nawet sporo, okej. Okay. I teraz tak, yy, jak wygląda mapa ze znajdźkami, moi drodzy? A mianowicie wygląda tak. Oczywiście, znaczy, no nie wiem, no, wcześniej nikomu nie, nie mówiłem, znaczy w poprzednich odcinkach nie mówiłem, ale te czerwone kropki, jeżeli ktoś się jeszcze nie domyślił, to czerwone kropki to oznaczają, yy, oznaczają, moi drodzy, miejsce znajdziek, tak? Tak. No dobra, czyli jesteśmy tutaj, moi drodzy, jesteśmy tu na mapie. Yy, Kolejnym naszym przystankiem będzie zakręt, znaczy będzie na krzyżówce, więc lecimy sobie na krzyżówkę. Polecimy asfaltem do końca. Może i nie do końca, ale sobie dobra, ogarnijmy to. O, znajdujemy się praktycznie na skupie e, przy krzyżówce. O, wejście do skupu jest z boku i tędy oto wejdziemy, żeby było wam łatwiej ze znalezieniem. Do Szpakowa mamy tam, a my idziemy w przeciwnym kierunku, moi drodzy.
Idziemy w przeciwnym kierunku. Proszę Państwa, wchodzimy do skupu na krzyżówce i, i, i sobie przechodzimy. I tam mamy skup, a nasza znajdźka, moi drodzy, jest tu. Proszę Państwa, nasza znajdźka numer dwa jest tu, między paletami. O, o, proszę Państwa, tu jest. Jakby ktoś nie wiedział, i tu sobie ją weźmiemy, proszę bardzo. osiem żetonów zostało. No i git malina pasuje. Git malina pasuje. Druga znajdźka. Teraz jedziemy, moi drodzy. Jedziemy, podążamy. Podążamy do skupu Szpak Trans i Szpak Pro i sprzedaż yy, wapna, tak? Tak, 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 tak właśnie. Tutaj poszukamy kolejnych znajdziek. Kolejnych znajdziek, a mianowicie kolejnych żetonów Jankusa, bo tu również są inne znajdźki. Ale to zobaczycie też w innych odcinkach. Moi drodzy, kolejna znajdźka znajduje się gdzie? Proszę bardzo, u tego pana w ręku. Nikt by nawet chyba nie przypuszczał, że tam jest znajdźka. W sumie szczerze powiedziawszy, ja też nie, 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 nie zwróciłem na to uwagę, a przechodziłem tutaj milion razy, można by powiedzieć. Dopiero, dopiero Perez albo agent, właśnie. Miałem, zapomniałem, miałem wam, miałem pozdrowić Pereza i agenta, którzy pomagali mi w poszukiwaniu tutaj znajdziek. Tak, moi drodzy, więc serdecznie pozdrawiam i Pereza, i agenta, i Badiego oczywiście, bo Badi też mi pomagał. Yy, też mi pomagał w zna- znalezieniu tych znajdziek, więc pozdrawiam was, chłopaki, i serdecznie dziękuję. Dzięki wam powstał jeden z... Je, jeden, właściwie nie jeden, wszystkie odcinki dzięki wam powstały yy, ze, z poszukiwaniami znajdziek. Dobra, ale ja tu gadam, gadam, więc yy, to była która? Trzecia, tak? Trzecia. Moi drodzy, na Szpak Pro znajduje się jeszcze jedna znajdźka, a mianowicie znajduje się ona, jak, jak wyjdziemy sobie z tego placu budowy, to moi drodzy, idziemy sobie tutaj wzdłuż tych silosów i tutaj mamy kolejną znajdźkę w rogu. Proszę bardzo, pyk. Zostało sześć żetonów. sześć żetonów, moi drodzy. Tak jest, dobra. Yy, czyli mamy jeszcze To teraz może tak na szybko, żeby już nie, nie latać. Kolejny, kolejna znajdźka, moi drodzy, jest koło sklepu. Znaczy może nie koło sklepu. Inaczej, jak będziecie, jak będziecie koło sklepu, trzeba po prostu wejść na, na skup, skup zboża Henriks. Tak, Henriks on się nazywa? Chyba Henriks, już nie pamiętam. I kolejna znajdźka, moi drodzy, znajduje się tam. Tu. Tu. Trzeba wyjść za, za te silosy, podejść i jest ukryta, moi drodzy, tutaj w rurze. Bardzo sprytnie. Szanuję za pomysł. Zostało pięć. pięć żetonów, moi drodzy. E, dobra, zostało pięć żetonów. E, to teraz byśmy się e, przetabowali, moi drodzy. E, przetabujemy się do... To może tu, na skup kamieni. Jakby ktoś nie wiedział. Przejdziemy sobie na skup kamieni. I wychodząc, mając za plecami skup kamieni, skręcamy, moi drodzy, w prawo. Skręcamy, moi drodzy, w prawo na polną dróżkę ze skupu kamieni. Pamiętajcie, ze skupu kamieni. I podchodzimy, moi drodzy, do mostku. I przy mostku, proszę bardzo, mamy kolejną znajdźkę. Cztery sztuki, moi drodzy. Tu. Koniec mapy. Praktycznie to już jest koniec mapy. Praktycznie. No, dobra. Lecimy dalej do, moi drodzy, do nowego handlarza. Tu jest dość prosto, jak się przetabujecie do nowego handlarza, no to, moi drodzy, skręcamy w kartony. Jak Hanka w kartony walimy. I proszę bardzo, w kartonie mamy kolejną znajdźkę. Trzy sztuki jeszcze. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie to jest, znajduje się tutaj nowy handlarz. Ale oprócz tego u nowego handlarza, moi drodzy, znajduje się, znaczy obok handlarza, znajduje się jeszcze jedna znajdźka, a mianowicie obok drugiego domu. Jak przeskoczycie, nowy handlarz przez płot, przez górkę, przez ziemiankę. Tu mamy ziemiankę, przez ziemiankę, przez płot. Idziemy na wprost, moi drodzy, za worki. Nie wiem, z czym to, z czym to worki. Po jakiemu to pisze? Cement. Na górze jest cement, a na dole? A na dole nie wiadomo, co to jest. Farming, a... Outfall? O, nie wiem. Nie wiem, co, nie wiem, co to jest. W każdym bądź razie tutaj za tym cementem, za workami leżą kolejne dwie. Yy, tfu, kolejna znajdźka, nie dwie.
Zostały nam dwie, dwie znajdźki. Czyli tutaj, moi drodzy, macie, sami widzicie, dwie znajdźki. No i dobra, i lecimy dalej do skupu udarka. Moi drodzy, skup udarka jest super. Mamy bele jedne, drugie, trzecie. Jeżeli się tutaj tabniemy, to, moi drodzy, wystarczy się odwrócić na prawą stronę. Te, na prawo, to zależy, którą stronę. Dobra, nie będę mówił strony. Po prostu trzeba wejść na belę z kiszonką. Na belę z kiszonką i iść w stronę, chciałem powiedzieć słońca, ale nie powiem, w stronę drzewa, moi drodzy. W stronę drzewa i tutaj na belach mamy kolejną znajdźkę jankusową. Może to brzydko brzmi jankusową. Może żeton. Żeton z logiem Jankusa. Dobra, bądź, bądźmy grzeczni. Yy, I ostatnia znajdźka, moi drodzy. Ostaja, ostatnia znajdźka znajduje się, znajduje się, moi drodzy, tu. Tu. Dokładnie tu i zaraz wam to pokażę. Ale najpierw musimy tam dojść. Najpierw tam musimy dojść. Czyli musimy dojść do rzeczki. O. Musimy dojść do rzeczki i, i iść rzeczką, która wyschła. Albo i nie wyschła. Rowem, no. Trzeba iść rowem, moi drodzy. Trzeba iść rowem i dochodzimy tutaj dokładnie. Wam pokażę dokładnie. Dochodzimy tutaj. Tutaj jest jedno, jedno z gospodarstw. Jeżeli ktoś się kupił, to mógł, mógł sobie tędyk. Mamy jedno z gospodarstw, moi drodzy, i dochodzimy do mostku. I obok mostku leży kolejna znajdźka z żetonem, z logiem Jankusa. Podnosimy, moi drodzy. Gratulacje, znalazłeś wszystkie żetony. Dostaliśmy dziesięć tysięcy za żeton plus pięćdziesiąt tysięcy za cały komplet znajdziek. Czyli razem ile? Kto policzył? sto pięćdziesiąt, tak? sto pięćdziesiąt, proszę Państwa. sto pięćdziesiąt koła dostajemy. No i dobra, i mamy trzecią znajdźkę. Mm, trzecią znajdźkę, moi drodzy, mamy ogarniętą. Yy, mógłbym zacząć robić tą czwartą z prezentami, ale niestety to zostawimy sobie na sam koniec, bo yy, prezenty znajduje się tylko w zimie, czyli grudzień i styczeń. A więc, moi drodzy, to chyba tyle.